Cześć, ja jestem Oliwier. Dzisiaj ja mam Pokemony i to są nowe serie. I to są nowe karty i nowe serie też. I ja lubię Pokemony i ja też oglądam wszystkie serie. I ja sam czekam tak długo na nowe serie, ale jeszcze nie muszę tylko myśleć na Pokemony. To te karty są fajne i ja myślę, to będę miał fajne karty. To ja jakieś nie mam i jakieś mam. To ja myślę, te trzy będą u tej paczki. I tu mamy Pokeball. Chyba mówi, to taki będzie Pokeball i albo może będzie taki nowy, taki czerwony Pokeball. To jest Pokeball, to jest Master Pokeball i to jest Great Ball. To najpierw zobaczymy, co w środku i potem otwieramy. To ja tak nie wytrzymałem, to ja trochę wyrwałem, co trochę zrobiłem. To tu mam jakiś plakiet i to jest Onix, to mam taką kartę. I te ludziki są od Pokemony. To są fajne. To tu chyba musimy zrobić, jakie jest no takie liście, no to te musimy zamieszać. I tu mamy jeszcze jeden plakat, to jest Wailord. I tu musisz zgadnąć, co jest takie niedobre, to ja zobaczyłem na końcu i musisz takie koła gdzieś i no muszą być, są inaczej. No tu mamy od no bajkę i patrzcie, te wszystkie ludziki, ja tylko mam ten, ten i może mam jakieś te, to ja nie wiem. I to jest taki Pokémon, co ja naprawdę chcę i jest fajny, to jego ewolucja jest to taki fajny, jak walczy Master. I tu mamy grę na Nintendo Switch, ale nie mam tak dużo do kupienia, ale będę miał, ale kiedyś kupię okulary i chyba będę miał Pokemony. I tu mamy rzeczy i patrzcie, ile są Pokemony. I u nowej serii byli nowe Pokemony też. To tu mamy jakiś kubek, tu mamy jakieś zdjęcie i tu chyba jest taki, gdzie możesz pomalować inne kolory.
A tu mamy te Pokemony, co ja naprawdę lubię. To chyba mam ten, i ten, ten, i ten, i ten, i ten. I chyba to wszystkie. I ten mam. I wam coś powiem. To jak bardzo temu, jak już byłem tu, ja już miałem Pokemony karty i nie pamiętałem. I znalazłem parę, chyba mam jeszcze. To tu mamy Charmander, co mam. I tu musisz zgadnąć, jakie to są. To jest chyba Kofix, to jest taki, chyba wiem wszystkie. I tu jest no, taki plakat, to mówi Grookey, Scorbunny, Sobble. I ja mam te trzy. I mam wszystkie ten ewolucje. Ale nie mam te. To może kiedyś będę miał. I tu mamy najlepsze karty, co ja spróbuję złapać. Ale to jest chyba trudne. To tu mamy takie karty, chyba są. I tu musisz taki puzzle, gdzie musisz Pikachu. Ale może nie umie, to muszę wam pomóc. To tu mam no zdjęcie, gdzie oni byli, jak pływały. No i tu są inne Pokemony, co ja trochę mam. Mam ten i mam ten, ten, ten. I chyba te wszystkie mam. I tu to, ale wam coś powiem, mam ten i to jest najlepszy, ale nie mam te dwa. To tu też są naklejki. I tu mamy jakieś to, tu nakleiłem. I tu musisz jakiś puzzle, ten albo ten, te trzy. Wybierasz i potem musisz iść tu. Tu mamy rzeczy, co robią Pokemony, co ja lubię. Fajne. I tu są Pokemony, co ja patrzyłem. Fajne są. I tu mamy Charizard i taki Pokemon. I ja lubię dwa. Oni są bardzo fajne. I tu mamy takie ludziki, to chyba są. To ten mam. I chyba mam ten, może. I nie, no mam inne. I tu mamy Charizard, co ja chyba lubię. I może ja to będę kupiał, ale nie możemy, no. To tu na końcu mamy taki maskę, co mogę nosić. I to jest Squirtle, co ja lubię. To teraz otwieramy chyba Chyba ten. Najpierw karty. Otworzyłem i zobaczyłem taką małą książkę. I chyba zobaczymy, co jest najpierw. Chyba najpierw zobaczymy karty. To taki nie miałem, taki mam. I to są moje nowe, moje dwa nowe. To jest wow, to fajne. Ten jest chyba mój ulubiony. I teraz zobaczymy, co jest u tej małej książki. O, fajne. Patrzcie, ile strony. I tu chyba też tak. No. I teraz otwieram drugą paczkę. O, ho, ho. Już mam jeszcze nową. I jeszcze jedną książkę, to chyba tak samo. Tu mam taką. O, ho, ho. Uuu, no kurde. I mam takie trzy. To są fajne karty i to są nowe, co ja naprawdę nie wiem, co można mówić nawet. To ten jest mój ulubiony, ten jest, ten jest i ten, te trzy. 6 kart mam i teraz otwieram Pokeball. Wyjdź. O! Co? Myślałam, to będziemy mieli. Jak mówi taki Pokeball, to będzie taki. To jest taki sam. Ale ja chciałam mieć normal Pokeball i potem taki. Ale dali mi taki. A ja lubię ten Pokeball, to patrzcie. Możecie tak zemić to i możecie teraz położyć. No tak. Nie umiem. Ale ja lubię te karty i tą Pokeball, ale już wiem jak. Chyba. Nie wiem, jak to się zakłada chyba. To nic, ja już kończę. Pa, pa, ale najpierw musicie mi dać like i subscribe. Pa!